Cześć, witam was bardzo serdecznie no i przyszedł czas na wyłonienie trzech szczęśliwców, którzy dostaną właśnie te podkładki. Czas rozstrzygnąć je, konkurs. Moi drodzy, tam miały być wyniki w nocy, ale już nie chciałem tego nagrywać, bo szukam jakiegoś sposobu, żeby jakoś to fajnie wyszło, żeby nie było jakieś tam wiecie, o, ustawione coś tam, coś tam jakieś takie dziwne komentarze, więc znalazłem taką stronkę, w której wklepujemy link do wideo, ładuje się o komentarze. No widzicie, wszystkie załadowane, mamy tutaj, e, prawda, 371 komentarzy, tak jak tutaj. No i potem będę sprawdzał, czy ktoś się spełni warunki konkursu, czy nie napisał tam kilku komentarzy, żeby mieć większą szansę na wygrano i tak dalej. Więc dobra, mamy trzech losowo, wybieramy w tym momencie zwycięzców. Pierwszy zwycięzca, Mati, 160, 160 komentarz, ja już dopisuję jego nick, Mati. Kolejny wygrany, wygrana osoba, Sebastian Stefaniak. Tak, dobrze, czytałem? Dobrze, chyba. Zobacz, jestem Stefaniak. No i kolejna. MR z Widzę, że jest od razu dwa komentarze, więc e, nie ma, nie ma sensu w tym momencie. Nawet sprawdzić też nie, może być komentarz z udostępnienia, także na zapiszę go. A ja po prostu sprawdzę e, po odcinku, czy każdy spełnił warunki. Oczywiście, właśnie które były zawarte w wideo. Te podkładki wyślę po weekendzie Nagrę nawet z tego filmik, żeby nie było, że te podkładki do nikogo nie powędruję, sam zatrzymam dla siebie. No i gratuluję wszystkim wygranym i zapraszam właśnie do wzięcia udziału w jakiś nowych konkursach, które będą na kanale, czy to też na streamie. Także trzymajcie się serdecznie. A, a właśnie, kurczę, najważniejsza kwestia. Macie czas na zgłoszenie się, teraz jest 14. Macie do zgłoszenie się do 24.00, czyli e, do prawda w poniedziałku, w cały poniedziałek i właśnie dzisiaj musicie się zgłosić, e, odpisać mi właśnie na wiadomość, inaczej będę wybierał e, kolejne osobę, e, oczywiście również losowo. Także e, dzięki za oglądanie wyników, no i e, zapraszam właśnie do subskrypcji czy do polajkowania wideo, także dziękuję wam bardzo serdecznie, trzymajcie się, na razie.